Część pierwsza. Cień kiosku i pierwsze ciała. Lwów, lata trzydzieste dwudziestego wieku. Miasto pełne życia, zapełnione tramwaje, zapach świeżych bułek na straganach, rozmowy w kawiarniach. I obok tej codzienności niepozorny kiosk na rogu ulicy. Drewniana budka, malowana ciemną farbą z małym okienkiem, przez które sprzedawano gazety i papierosy. Za ladą Hieronim Cybulski. Na pierwszy rzut oka zwykły kioskarz, człowiek cichy, niemal niewidoczny. Ale jego chłodne spojrzenie sprawiało, że wielu klientów odchodziło stamtąd z niepokojem, choć nie potrafiło powiedzieć dlaczego. Wszystko zmieniło się, gdy zaczęły znikać młode kobiety. Ich ślady urywały się gdzieś w centrum miasta. Początkowo nikt nie łączył tych spraw, aż do dnia, gdy w zaroślach na obrzeżach Lwowa natrafiono na pierwsze zwłoki. Ciało było zawinięte w stare gazety. Strony, które jeszcze wczoraj przynosiły wiadomości o polityce i kulturze, nagle stały się makabrycznym całunem. Symbol był aż nazbyt wyraźny. Ktoś, kto miał dostęp do stosów gazet, używał ich jako swoistego podpisu. Prasa pisała o mordercy, który owija swoje ofiary w wiadomości dnia. Od tego momentu oczy policji i całego miasta zwróciły się ku niepozornemu kioskarzowi. Część druga. Sieć podejrzeń i tropy śledczych. Policja lwowska początkowo działała ostrożnie. W latach trzydziestych nie było laboratoriów kryminalistycznych takich jak dziś. Śledztwo opierało się na obserwacji, dedukcji i zeznaniach świadków. Kluczowy trop pojawił się, gdy jeden ze znajomych zaginionej dziewczyny wspomniał, że widział ją ostatni raz przy kiosku Cybulskiego. Wkrótce zgłosiły się inne osoby. Wszystkie powtarzały podobny schemat. Ofiary często były widziane, jak kupowały gazety albo rozmawiały z kioskarzem. Śledczy zaczęli prowadzić mapę zaginięć. Linia po linii, punkt po punkcie. Wszystko prowadziło do tego samego rogu ulicy. Policja postawiła więc na obserwację. Funkcjonariusze ukryci w bramach i za szybami kawiarenek śledzili każdy ruch kioskarza. Zauważyli, że miał zwyczaj zapisywać coś na kartkach po rozmowach z klientkami. Zbyt często interesował się kobietami, które stawały przy jego okienku. Gdy kolejne ciało odnaleziono zawinięte w gazety tej samej gazety, którą sprzedawał Cybulski, wątpliwości zniknęły.
Policja wiedziała, że to już nie przypadek. Część trzecia. Kiosk jako kryjówka tajemnic. Nocna kontrola kiosku była dla śledczych momentem przełomowym. W środku, oprócz prasy i paczek papierosów, znaleziono drobiazgi, damskie chusteczki, rękawiczki, torebki. Dla klientów mogło to wyglądać jak zguby, ale ilość i różnorodność przedmiotów wskazywała na coś więcej. Najbardziej wstrząsające było to, co znajdowało się pod podłogą kiosku. Deski były świeżo podważane. W ukrytej skrytce leżały kolejne kobiece rzeczy. Biżuteria, listy, fragmenty garderoby. Wszystko ułożone jak trofea. Jednak nie to wzbudziło przerażenie funkcjonariuszy. Wśród rzeczy znaleziono zakrwawiony nóż, którym Cybulski mordował kobiety. Obok tych przedmiotów znaleziono plik gazet, ale nie takich do sprzedaży. Były to egzemplarze używane, pogniecione, niektóre z ciemnymi plamami. Policjanci od razu powiązali je ze sposobem, w jaki owinięte były ciała znalezione na obrzeżach miasta. Kiosk, który miał być miejscem codzienności, stał się kryjówką tajemnic, swego rodzaju makabrycznym archiwum, a Cybulski na widok dowodów nie zaprzeczał, nie oburzał się. Miał się tylko uśmiechnąć, jak człowiek, którego tajemnica właśnie wyszła na jaw, ale który wciąż czuje się silniejszy od wszystkich wokół. Część czwarta. Proces i psychologiczny cień. Proces Hieronima Cybulskiego stał się widowiskiem. Sala sądowa była przepełniona. Wszyscy chcieli zobaczyć kioskarza, który krył się w cieniu zwyczajności. Prokurator wykładał dowody, osobiste przedmioty kobiet, gazety używane jako całuny, zapiski znalezione w kiosku. Obrona próbowała bronić oskarżonego, tłumacząc, że przedmioty mogły być zostawione, że gazety to tylko przypadek. Ale ława przysięgłych nie miała złudzeń, gdy przedstawiono ostatni dowód – zakrwawiony nóż. Cybulski siedział w ławie oskarżonych spokojny, niemal wyniosły. Patrzył na salę tak, jakby to on oceniał widownię, nieodwrotnie. Ten spokój był dla wielu bardziej przerażający niż same dowody. Psychologowie, którzy go badali, sugerowali, że Cybulski miał obsesję kontroli i potrzebę dominacji. Kiosk nie był przypadkiem, to było idealne miejsce, by obserwować, notować, a potem wybierać swoje ofiary. Gazety stawały się symbolem, jego narzędziem codziennej pracy i zarazem makabrycznym podpisem. Wyrok, wieloletnie więzienie, nie rozwiał wszystkich wątpliwości. Do dziś nie wiadomo, ile naprawdę było ofiar i ile historii kryje kiosk Cybulskiego.
Historia Hieronima Cybulskiego udowadnia, że najstraszniejsze zbrodnie często rodzą się tam, gdzie nikt ich nie podejrzewa, w kiosku, w miejscu, gdzie każdy z nas zatrzymywałby się po gazetę. A gazeta, symbol informacji i codzienności, w jego rękach stała się czymś, co wieńczyło życie ofiar. Nie wiadomo, co spowodowało, że wybrał taką drogę w życiu. Nikt nie znał jego dzieciństwa, ale prawdopodobnie było one mroczne i bolesne tak samo jak w przypadku wampira z Düsseldorfu. To nie tylko opowieść o zbrodni, ale też o tym, jak cienka bywa granica między tym, co zwyczajne, a tym, co przerażające. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej takich historii, zasubskrybuj kanał Dreszcze Prawdy, zostaw komentarz i poznaj ciemną stronę świata.